Czytanie z Dziejów Apostolskich. Po śmierci Szczepana wybuchło wielkie prześladowanie w Kościele Jerozolimskim. Wszyscy z wyjątkiem apostołów rozproszyli się po okolicach Judei i Samarii. Szczepana zaś pochowali ludzie pobożni z wielkim żalem. A Szaweł niszczył Kościół, wchodząc do domów, porywał mężczyzn i kobiety i wtrącał do więzienia. Ci, którzy się rozproszyli, głosili w drodze słowo. Filip przybył do miasta Samarii i głosił im Chrystusa. Tłumy słuchały z uwagą i skupieniem słów Filipa, ponieważ widziały znaki, które czynił. Z wielu bowiem opętanych wychodziły z wielkim krzykiem duchy nieczyste, wielu też sparaliżowanych i chromych zostało uzdrowionych. Wielka radość zapanowała w tym mieście. Oto Słowo Boże. <clears throat> Niech cała ziemia chwali swego Boga. Niech cała ziemia
Chwali swego Boga.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do ludu: ja jestem chleb życia, kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął. Kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Powiedziałem wam jednak, widzieliście mnie, a przecież nie wierzycie. Wszystko, co mi daje Ojciec, do mnie przyjdzie, a tego, który do mnie przyjdzie, precz nie odrzucę, ponieważ z nieba zstąpiłem nie po to, aby czynić swoją wolę, ale wolę tego, który mnie posłał. Jest wolą tego, który mnie posłał, abym ze wszystkiego, co mi dał, niczego nie stracił, ale żebym to wskrzesił w dniu ostatecznym. To bowiem jest wolą Ojca mego, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne, a ja wskrzeszę go w dniu ostatecznym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja,
Alleluja.
Alleluja, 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 Alleluja.
Alleluja. Matkę Bożą proszę o pomoc w dzisiejszym kazaniu. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
Święty Michale Archaniele,
Się za nami.
Święty Józefie,
Módl się za nami.
Święty Piotrze,
Módl się za nami.
Święty Pawle.
Módl się za nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Wieki wieków.
Usiądźmy wygodnie. Pozdrawiam Was, drodzy internauci. Dobrych 10 lat mieli spokój w Jerozolimie. Apostołowie z tego zachcianku jerozolimskiego Bóg musiał to bractwo pogonić i przyszło prześladowanie. Cierpienie oczyszcza, uczy pokory, jest źródłem nieprawdopodobnej łaski, bo Bóg zawsze więcej daje za to, czego żąda. Stąd też jesteśmy świadkami rozgonienia apostołów i całej wspólnoty. Dzieje apostolskie piszą, że apostołowie zostali, ale Filip przybył do Samarii i okazuje się, że ludzie tam też chcą wierzyć, czyni cuda. Z wielką uwagą i skupieniem słuchają jego słów, ponieważ widzieli znaki, jakie działał.
Droga Filipa jest taka sama jak Pana Jezusa. Opętani z okrzykami uciekają, uwalniają ludzi. Demon uwalnia ludzi. Wielu sparaliżowanych i chromych zostało uzdrowionych. Wielka radość zapanowała w tym mieście, gdzie był Filip. Plan Boga jest prosty, aby Jego słowo usłyszały wszystkie narody i wszystkie narody, moi drodzy, zostały zbawione. Dlatego Pan Jezus dzisiaj w Ewangelii Świętego Jana precyzyjnie to wyjaśnia, że wolą Boga Ojca jest, aby wszyscy mieli życie wieczne. Jeden warunek jest istotny. Trzeba uwierzyć w Pana Jezusa. Żyjemy w czasach, gdzie każdemu przywódcy religijnemu, który tworzył jakąś religię, daje się takie same miejsce i takie same honory i takie same możliwości jak naszemu Zbawcy, Jezusowi Chrystusowi. Dlatego poprzez chorobę ekumenizmu dzisiaj trudno słyszeć o działaniu Filipa czy innych wielkich uczniów Pana, bo ponoć wszędzie się można zbawić. Przypominam, kluczem do nieba jest wiara Pana Jezusa. Bóg wyciąga rękę względem swego ludu, bo pragnie wszystkich uszczęśliwić, bo nasz Bóg jest dobry. Każde nasze odejście od oferty Boga kończy się dla nas dramatem, o czym Matka Boża wczoraj mówiła w przypadku Ewy. Ona nie uwierzyła, że Bóg chce dla niej dobra. Zapragnęła być Bogiem. A to już jest domena szatana i jego perfekcyjnego sposobu kuszenia. Przechodzę do drugiej części kazania o Matce Bożej. Najpierw hymn nasz ku Matce Bożej. Strona 353. O Maryjo, moja radość, o Maryjo, serce.
Mnie bez Ciebie wszędzie źle. Regina, zdrowaś Maryja, o Maryja, Salve Dziewico, Boga Rodzico, łaskę Syna. Tuchno Ciebie proszę, proś za nas Syna Twego. Twej dobrotliwości mnie przyodziej grzesznego. Salve Regina, zdrowaś Maryja, o Maryja, Maryja. Salve Dziewico, Boga Rodzico, uproś nam łaskę. O matuchno, dziadki zasłoń, k Tobie się uciekamy. Wszystkiego złego nas chroń, pokornie Ciebie wzywam. Regina, Maryja, o Maryja, Maryja, Salve Dziewico. Syn. Zatrzymujemy się dalej przy rozważaniu Matki Bożej nad tajemnicą jej posłuszeństwa. Druga Ewa, nowa Ewa była we wszystkim Bogu posłuszna. Wczoraj Matka Boża wymieniała trzy płaszczyzny posłuszeństwa Bogu. Była posłuszna, gdy umiłowała dziewictwo. Była posłuszna, doprowadzając czystość w małżeństwie do poziomu, o jakim myślał Bóg, stwarzając dwoje rodziców. I trzecia płaszczyzna, była posłuszna, Kiedy Bóg poprosił ją, aby została matką. Byłam posłuszna, wierzyłam, że to będzie możliwe, że ten głos pochodzi od Boga, bo słuchając go zostałam napełniona pokojem. Życie Matki Bożej w jej radości cierpienia nie było wolne od krzyżu. Pierwszy jej ból to cierpienie z powodu małżonka, świętego Józefa. A później cierpienie, ból cierpienia z powodu syna, to co go spotka, i później jego cierpienia. To jej towarzyszyło przez 30 kilka lat. Stałam się służebnicą Pana w ciele, w sferze moralnej, w duchu. Pamiętajcie, co to było, jak to rozróżnienie było piękne. Sfera zwierzęca, moralna, sfera duchowa. Więc Matka Boża była służebnicą w sferze moralnej, w sferze duchowej. Powierzyłam Mu nie tylko dziewicze poczęcie, lecz także obronę mojej czci, pocieszenie małżonka i również sposób, dzięki któremu on dojdzie do wyżyn małżeństwa, abyśmy oboje przywrócili mężczyźnie i niewieście utraconą godność. Tego nas Bóg uczy w naszych orędziach, jak małe dzieci. 17. tom to będzie ta jedna wielka nauka o posłuszeństwie Bogu, o powierzenie Mu wszystkiego. Są takie dwie długie, po 3-4 strony konferencje Boga Ojca na temat ufności. Przyjęłam wolę Pana odnoszącą się do mnie, do małżonka i do mego dziecka. Powiedziałam tak w imieniu wszystkich trojga. Byłam pewna, że Bóg nie kłamie, obiecując pomoc w cierpieniach oskarżonej o winę żony i matki, która wie, że rodzi syna, aby wydać go na cierpienie. Pomyślcie, ile trudów albo sprzeczności. Bóg musi ją obronić jako żonę, jako matkę. I ona wiedziała, że rodzi syna, aby go wydać na cierpienie. To jest heroizm nad heroizmami. Powiedziałam tak, tak, to wystarczyło. To tak zmazało nie Ewy wobec nakazu Boga.
Tak, Panie, jak Ty chcesz, doznam tego, czego chcesz. Będę żyła tak, jak Ty chcesz. Mamy te całe tajemnice żertwy ofiarnej. Zobaczą Państwo 17 tom naszych orędzi. Jak Bóg każe się rozpływać w ufności, w wierzeniu Jemu. Ufność Bogu to klucz do wszystkiego. Wątpliwość to strata wszystkiego. U Matki Bożej nie pojawiło się nigdy żadne zwątpienie. Nawet wtedy, kiedy widziała cierpienie Józefa, kiedyś prosiła, że bo on jest tak, ona wierzyła w jego świętość, że on biedny, niewinny i cierpi. Panie, pozwól, ja mu to powiem. Nie. Ja mu to powiem, powiedział Bóg. Będę cierpiała, jak Ty chcesz. Tak zawsze było tak, mój Panie, od momentu, gdy Twój promień uczynił mnie matką, aż do chwili, gdy mnie wezwałeś do siebie. Jeśli potrzebujecie jakiegoś obrazu zewnętrznego, jak to było niepokalane poczęcie, to sobie możecie wyobrazić, promień Boga przenika niewiastę. Moc Boga zmienia. Moc Boga cię napełni. To można jedynie tak ikonograficznie przedstawić, jak to chce, moi drodzy, zrozumieć tajemnicę Matki Bożej. Dramat współczesnych katechetów, twórców programów katechetycznych tej materii na czym polega? Matkę Bożą i świętego Józefa pokazują razem w łóżku pod pierzyną. Nie, to jest dramat. Kto tych indecybili dopuścił do formowania katechetycznego? Kiedy oni wejdą, jak ci młodzi wejdą na płaszczyznę duchową, wcześniej na moralną, to się nie mieści. Wszystko w kategoriach zwierzątka. Popatrzaj, piesek chce, widzisz, co on robi? Kotka chce, widzisz, co ona robi? Ty też chcesz, możesz podobnie robić. Czytaj to współczesnym katechetom, twórcom programów katechetycznych, jak oni tajemnicę poczęcia dziecka Pana Jezusa widzą, pierzyna i dwie głowy spod pierzyny wystają.
Tak, zawsze tak. Wszystkie głosy ciała, wszystkie skłonności sfery moralnej przygniatał ciężar mojego stałego tak. A powyżej, jak na diamentowym cokole, znajdował się mój duch, któremu brakowało tylko skrzydeł, by wzlecieć ku Bogu. Dlatego Matka Boża rozpływała się w samotności w Bogu, w modlitwie rozpływała się w Bogu. Ona nie chciała świata, ona go unikała. Cisza i kontemplacja domku nazaretańskiego. Był on, chodzi o ducha, jak Panem całego ja ujarzmionego i służącego Tobie, służącego w radości, służącego w boleści. Uśmiechnij się tylko, Boże, i bądź szczęśliwy. Grzech jest pokonany, usunięty, zniszczony. Leży pod moją piętą, obmyty moimi łzami, zniszczony moim posłuszeństwem. A ona zmiażdży ci głowę. Pod jej piętą leży zło, leży szatan. Z mojego łona zrodzi się nowe drzewo, które przyniesie owoc. Pozna ono całe zło, bo dozna go w sobie i wyda całe dobro. Do niego będą mogli przyjść także ludzie, a ja będę szczęśliwa, jeśli go zerwą, nie myśląc nawet, że zrodził się we mnie, byle tylko człowiek się zbawił i Bóg był miłowany. Niech jego służba będzie dla niego tak użyteczna, jak dla drzewa gleba, dla drzewa gleb. Niech jego służebnica, przepraszam, będzie tak dla niego użyteczna, jak dla drzewa gleba, będąca podłożem umożliwiającym mu wzrost. I tu oto Pan Jezus Marii Waltorcie wyjaśnia: Mario, trzeba zawsze umieć stać się stopniem schodów, żeby inni wstępowali ku Bogu. Recepta prosta jest, oto ja służebnica. Niech on powtarza, sługą nieużytecznym jest. To jest ta zasada schodów dla innych. Nie szkodzi, mówi Pan Jezus, że nas depczą. Byle tylko zdołali dojść do krzyża. To jest nowe drzewo z owocem poznania dobra i zła.
Dlatego cieszcie się, że nas depczą, że nas wyzywają, że nas wiodą przed sędziów tego świata, że o nas piszą, jak wścieknięci atakują. Byle tylko doszli ludzie do krzyża, by poznali dobro i zło w wymiarze tajemnicy krzyża. Wtedy Ewie i Adamowi było to niepotrzebne. Byli zanurzeni w dobru. Głuptasi zainteresowali się tym, co im było niekonieczne. Szatan uruchomił tę procedurę zła. Bóg nie chciał, żeby to o tym człowiek wiedział. Tak jak my nawzajem chronimy się przed różnymi brudami, ochraniamy dziećmi przed złem. Nie musi o tym wiedzieć czteroletnia Marysia, pięcio. Niech się dowie 12, 15. Niech jak najpóźniej dotknie parzącego zła. Mówi ono człowiekowi, co jest złe, a co jest dobro. Co jest dobre, to drzewo krzyża. By mógł człowiek dokonać wyboru i żyć. Jednocześnie jest napojem leczącym tych, którzy zatruli się złem, bo chcieli go skosztować. Ewy wtedy nie miało co uratować i odtruć z tej choroby zła. My dziś mamy krzyż. Mamy drzewo poznania dobra i zła. Nasze serca znajdują się pod ludzkimi stopami, by wzrastała liczba zbawionych i aby krew mojego Jezusa nie była przelana bezowocnie. Oto przeznaczenie służebnic Boga. Potem zasługujemy na przyjęcie świętej hostii u stóp krzyża przesiąkniętego Jego krwią i naszymi łzami. Możemy powiedzieć, składamy Ci, Ojcze, ofiarę nieskalaną dla ocalenia świata. <clears throat> Moi kochani, tu na tym kończę to dzisiejsze rozważanie o cudownym porównaniu dwóch rzeczywistości. <clears throat> Rzeczywistości Ewy, która była rajem, która była w raju, dla której Bóg był rajem.
Spryt Lucyfera sprawił, że straciliśmy wszystko. Była nam potrzebna druga Ewa, Maryja, która by to doniosła, wypełniła, abyśmy wszyscy mogli korzystać z jej ofiary. Jutro biorę was w kolejne zdarzenia. Jutro święty Józef dowie się, że Elżbieta jest brzemienna. Później wyjdą dramaty Matki Bożej i Pan Jezus, Bóg jej przekaże: powierz mi zadanie usprawiedliwienia Cię przed małżonkiem. Amen.
Zapłać.